Ja też jeszcze dodam, że w tym odcinku pojawiło się coś takiego, taka obawa, że jeżeli będziemy mówić do dziecka z szacunkiem, jak do dorosłego, co już oczywiście wytłumaczyłyśmy, że nie o to chodzi, to to dziecko wychowamy na takiego freaka, czyli on będzie dzieckiem, ale będzie się zachowywał jak dorosły i pójdzie do dzieci, nie będzie umiał z nimi nawiązywać kontaktu. I tu też uważam, że no, tutaj jest taki też element troszeczkę wyśmiewający, bardzo mocno jest to przerysowane. No, mamy do czynienia z dziećmi. Ja w ogóle nie wiem, czy jest sens się tym zajmować. No, nie ma takich metod, które z dzieci zrobią nagle dorosłych w wieku 5 lat. A poza tym RIE kładzie ogromny nacisk na zabawę rówieśniczą i jednym z narzędzi RIE, niestety w Polsce nie jest w tym momencie dostępne, ale w Stanach Zjednoczonych są zajęcia dla rodziców z małymi dziećmi, gdzie właśnie rodzice tylko i wyłącznie obserwują, uczą się, jak stosować minimalną interwencję, ale to dzieci grają pierwsze skrzypce. I bardzo zachęca się, żeby dzieciom dawać jak najwięcej możliwości swobodnej zabawy rówieśniczej, dogadywania się, rozwiązywania konfliktów, wspólnego współdziałania. Także swobodna zabawa z dziećmi jest ogromnie ceniona i ogromnie wspierana w RIE, więc jeżeli ktoś Wam mówi, że przez RIE wychować jakiegoś freaka, to naprawdę nie wierzcie.